Patryk, początek sezonu, a u ciebie forma taka nie za bardzo, bo tu zerówka wpadła, to nie ustabilizowałeś się chyba jeszcze.
Zbijałem KSM w tym biegu, ponieważ boję się o przyszły rok już. Ale żarty żartami, po prostu nie wyszło mi. Stanąłem, tak, że tak powiem, z kolejny, zaryzykowałem, ryzyko nie wyszło. I po prostu była jedna wpadka, ale zrehabilitowałem się szybko i się z tego bardzo cieszę.
Spodziewałeś się wygranej może tak, ale czy aż w takim rezultacie?
Liczyłem na to, że dzisiaj właśnie przed zawodami, że będzie dobrze. No i pokazaliśmy, że jesteśmy dość silną drużyną. Pewno tutaj Rune nas zaskoczył swoją dyspozycją, bo ładnie, że tak powiem, rozprowadzał gospodarzy. No i każdy zrobił po parę punktów, gdzie dało to nam bardzo przyzwoitą sumę.
Chyba takim po raz kolejny zaskoczeniem największym in plus była postawa Saszy Loktajewa.
No zgadza się, w młodości siła, mi się wydaje. Naprawdę robi dobrą robotę, wykorzystał swoje 5 minut z meczu w Tarnowie, dzisiaj również się dobrze pokazał. No nie ma co narzekać. Pojechaliśmy dzisiaj wszyscy dobrze, równo i o to chodzi.
A jakbyś ocenił Toruń, to Toruń był dzisiaj słaby, a Falubaz mocny, czy po prostu im ten mecz nie wyszedł?
Ciężko powiedzieć, czy był mocny, bo tydzień temu wysoko wygrali z Gdańskiem, to teraz jest kolejne pytanie, czy Gdańsk był taki słaby, czy Toruń był mocny. No my się dzisiaj okazaliśmy o wiele lepsi od Unibaxu i ciężko powiedzieć, no. To trudne pytanie, cieszmy się ze zwycięstwa.